Zapraszamy Państwa do obejrzenia części artystycznej przygotowanej przez uczniów naszej szkoły we współpracy z Miejskim Ośrodkiem Kultury i Państwową Szkołą Muzyczną.
Adam, Adam, Adam! Ty, podobno C kwadrat jakieś odkrycie zrobiła.
Ta, pewnie wynalazła rentgena na ściągawki. Ta to ma pomysły. Pamiętasz, jak w zeszłym roku w drzwiach zainstalowała detektor na fajki?
Pamiętam. Co drugi to brzęczał.
Co drugi to brzęczał, a najgłośniej prelegent od zdrowego trybu życia.
Plotka mówi, że to wehikuł czasu.
Nie ściemniaj.
A może mnie byś pościemniał? O czym gadacie?
Mówią, że C kwadrat wehikuł czasu odkryła.
Że co? Wehikuł czasu to Dżem odkrył. A C kwadrat nie ma czasu na odkrycia, bo jej dyro kazał imprezę o patronie robić. Przecież ona się na tym kompletnie nie zna. Reakcję termojądrową w słoiku zrobić? Hmm. To tak, ale apel o patronie, dajcie spokój. Jak jej nie pomożemy, to kobieta polegnie. Chodźcie, może jakąś prezentację zrobimy, co?
A może powiem wierszyk?
Zaśpiewajmy może.
Wiekopomne odkrycie! Krzywa! Krzywa czasoprzestrzeni przestanie! Przestanie być zagadką! Jeszcze tylko dwie śrubki. Jeszcze tylko... Marek! Marek! Chodź na tu. Cyknij fotkę, jak wciskam guzik. I to na moim kółku fizycznym. A to się dyrektor zdziwi, jak mu Kurpińskiego do szkoły ściągnę. Będzie nagroda ministra.
Pani profesor, już?
Chwila. Domofon.
No już!
No chwila.
Już!
A taka była fajna. Profesorka!
Z kim my ten apel zrobimy? Pan się nie opiera! Pan się nie opiera! Bo piątą zasadę dynamiki zastosuję. Na ciało opierające się ciału, ciałem nagle! Trzy, dwa, jeden. Jakie zastosowanie widzi pani dla swojego nowego wynalazku? Ja pani długo pracowałam nad tym odkryciem. Dlaczego akurat Karol Kazimierz Kurpiński? Panowie! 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 Spokojnie. Pan Kurpiński musi odpocząć, zrelaksować się. Jest nieco oszołomiony. Prawdę mówiąc, nie bardzo chciał tu do nas przybyć. Hmm, trzeba było użyć różnych form perswazji. Musi go obejrzeć lekarz. Jeszcze nie wiadomo, czy podróż w czasoprzestrzeni nie naruszyła jego struktury molekularnej. Chłopcy, odprowadźcie dziennikarzy do drzwi.
Się robi pani psor? Proszę wyjść. Proszę wyjść.
Sensacyjne odkrycie w czwartym liceum ogólnokształcącym w Lesznie. W toku przygotowań do uroczystych obchodów nadania tej placówce imienia Karola Kazimierza Kurpińskiego celem dodania splendoru tej imprezie Rada Pedagogiczna postanowiła sprowadzić osobę patrona jako gościa honorowego. Właśnie dziś z sukcesem zakończyła się praca nad wehikułem czasu, a twórcą tego wyjątkowego odkrycia jest pani magister Emma C. Kwadrat. Wielkie brawa!
Jak udało się pani w tak krótkim czasie dokonać tego odkrycia?
Oczywiście w ramach dziewiętnastej godziny przy współpracy z uczniami.
Jak czuje się sprowadzony w dwudziesty pierwszy wiek przyszły patron szkoły Karol Kazimierz Kurpiński?
No cóż, na razie jest nieco oszołomiony, ale przejawia duże zainteresowanie udziałem w czekających nas uroczystościach.
Podobno jednak nastąpiły jakieś kłopoty zdrowotne wywołane skomplikowanym procesem bimolekularnym, który towarzyszy podróży pani wehikułem.
Wydało się. Rzeczywiście, rzeczywiście, mamy drobne kłopoty. Pan Kurpiński, no cóż, stracił nieco pamięć, ale już powołaliśmy odpowiedni zespół, który we współpracy z najlepszymi lekarzami podda terapii naszego gościa. Są już pierwsze oznaki cofania się amnezji. Nasz gość przejawia duże zainteresowanie muzyką. Rap. No, ale to przecież już blisko do odzyskania jego muzycznej formy, prawda?
Mija prawie dwieście lat, odkąd ta pieśń powstała. Ja dzisiaj oddaję hołd swym przodkom i śpiewam ją przeciw tym, co chcą nas złamać. Lecz póki my żyjemy, ty też żyjesz Polsko. Jesteśmy solą tej ziemi, solą wokół swoich wrogów. Nie zakują nas typy i nigdy nie staniemy z boku. A gdyby przyszło nam tutaj umierać, na sztandarach pieśń czerwienią, niech wiedzą, z kim mają do czynienia. Będziemy walczyć do ostatniej kropli krwi. Tak było kiedyś, tak będzie dziś. Dusze tych, co już odeszli, są bezpieczne, to pewne. A zdrajcy i tchórze będą smażyć się w piekle. Nieraz ich przepchnie, nie jeden z nas, to, to siedzi w nas. Choć rana zniknie, blizna przypomni o bólu, nieszczęściu, cierpieniu i zbrodni. Oto dzień krwi i chwały, oby dniem wolności był, by Polacy naród cały, orzeł biały i nasz święt po łatach skórnych stron powstał Polski kajdany. Twój triumf albo zgon, my Polacy, my wygramy. Druga Polsko, dzieci twoje zapominają, by pamiętać, czemu mieliśmy pęta na rękach. Stań Kościuszko, obudź serca, obudź moc i przypomnij brzmienie polskich rond, bo to jest coś, co trzeba pielęgnować i nigdy nie można zapomnieć, bo wszystko się zacznie od nowa i nie będziemy mogli spać spokojnie, Grzmicie bębny, ryż się działa, bo teraz dla nas wolność i chwała. Leć orle ku górze, Polsce światu służ, kto przeżyje, wolny będzie, kto umiera, wolny już.
Wystąpili przed Państwem zwycięzcy szkolnego konkursu popularyzującego wiedzę o patronie Julian Czych z klasy drugiej B oraz Remigiusz Kołak z klasy drugiej D. W tym właśnie budynku rozpocznie się dziś wyjątkowa sesja terapeutyczna z udziałem światowej sławy diagnosty wraz z jego zespołem. Przypominamy, że trwa walka o odzyskanie pamięci przez Karola Kazimierza Kurpińskiego. Amnezja wywołana podróżą w czasie powoli się cofa, a Państwo będą mogli na żywo zaobserwować pra- metody pracy stosowane przez oto i on, doktor Gregory House.
Nie umiem pracować sam. Muszę mieć zespół. Potrzebuję kogoś, kim będę mógł pomiatać. Y, to znaczy chciałem powiedzieć kierować. Zostało mi tylko dwadzieścia minut, a więc y, szybko wybierzmy. Są jacyś chętni? A, tak myślałem. Może ktoś z pierwszych rzędów. E, nie. Za wysoka kultura osobista, za ładne garniturki. Tacy to sobą pomiatać nie dadzą. Chociaż może pani. Walory jak U trzynaście. Oto moja wizytówka, jakby miała pani jakiekolwiek problemy ze zdrowiem. O, tam są tacy, co lubią być pomiatani. Ty, ty i ty. Cześć! Do mnie. Ręka. Cześć! Forman. Kamerą. Jeden musi być czarny. Siadać. Dalej, bo nam pacjent umrze.
Nie pamięta nazwiska, swojego imienia, ile ma lat, swojego pochodzenia i jaką ma orientację. Nie. I musi szybko wrócić do zdrowia. Za chwilę ma zostać patronem szkoły. Musi być na chodzie.
Może toczeń?
Nie. Usiądź. Pomyślmy. Może to sarkoidoza ze stenozą mitralną w przednim płacie potyliczno-przaśnym.
Że co?
Nie wiem, ale brzmi nieźle.
Może jednak toczeń?
Z kim ja muszę pracować? Forman myśl! Przecież dopiero co zdałeś maturę.
To i tak toczeń. W co drugim odcinku jest toczeń. Więc w rachunku prawdopodobieństwa może go zaintubować. Pomóc nie pomoże, ale Kadi z N F Z-u płaci za każdy wykonany zabieg.
Co ty wierzysz? Łatwiej wielbłądowi przejść przez ucho igielne niż zdobyć z N F Z-u refundację. No a ty, Cameron?
Właśnie. Zrobiłam specjalizację z psychiatrii na kursach korespondencyjnych. Proponuję terapię pięciu zmysłów. Trzeba oddziałać na wszystkie zmysły pacjenta. Sukces gwarantowany. Jak wynika z ulotki. No. Zawsze można spróbować elektrowstrząsów. Ale tego to ja bym patronowi nie robił.
Amnezja. Amnezja! Wywołana podróżą w czasie. Dawać pacjenta.